Dzień dobry, drodzy Państwo, dziś mam dla Was przepis na szakszukę, która ma 475 kalorii w całej porcji, 34 g białka, 25 g tłuszczu i 25 g węglowodanów. Zaczynamy od tego, że na patelni rozgrzewamy 5 g masła, dodajemy do masła 40 g cebuli i podsmażamy, a kiedy cebula jest już miękka, dodajemy 150 g brunatnych pieczarek. Następnie puszka pomidorów, ja wybrałam takie z czosnkiem i dodajemy również soli i taką sporą szczyptę cukru, ponieważ pomidory lubią słodki smak, a następnie do pomidorów wbijamy 3 jajka. Ja miałam wielkości M. Dusimy do czasu, aż białka się zetną, a następnie dodajemy rukolę, 30 g takiego sera proteinowego, dodatkowo jakieś pomidorki koktajlowe, kiełki, na co tylko macie ochotę. No i szakszuka jest gotowa, smacznego. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał.